Witajcie, kochani, w objęciach Magicznego Ogrodu. Dzisiaj, kochani, moje trawy pampasowe. Zabieram je stąd. Jest im tutaj ciemno i źle i nie kwitną. Są już czwarty rok. Piękne rosną, trawy wysokie, ale niestety jest im tutaj niedobrze. Zabieram ich w pełne słońce i spróbuję w tym roku posadzić je w donicach. Może akurat odbiją i doczekam się po tylu latach pióropuszy. Dwa piękne okazy, ale niestety nie radzą sobie tutaj w tej ziemi. Przygotowałam dla nich donice takie jak permakulturowe po prostu. Czyli tak jak zawsze na dno bardzo ładne, duże części nieprzekompostowane. Na to dojdzie ziemia, kompost. Kompost wymieszany z ziemią naturalną, uniwersalną, naturalną. Dzisiaj piękna pogoda, sobota, wyszło słońce, wszyscy pracują, koszą, tną. To i praca wre i głośno w ogrodzie. Ziemia przygotowana, donice przygotowane. Teraz wystarczy tylko wykopać trawy pampasowe i umieścić w donicach. Dobrze podlać i znaleźć im jakieś słoneczne miejsce. Trawy przesadzone, dokarmione. Teraz będę je podlewać i zrobię dookoła z tych suchych traw ściółkę. Postawię w słoneczne miejsca i będę próbować, w którym miejscu będzie im najlepiej. One mi pokażą, bo jak na razie to są w opłakanym stanie. Dzisiaj szybko, krótko, bo tylko o trawach moich pampasowych. O czwarty rok mam nadzieję, że wypuszczą pióropusze. Dzięki za oglądanie. Do następnego razu.